Dziś mieliśmy tu być razem. To właśnie tu, w krakowskim Centrum Kongresowym ICE, miały paść ważne słowa na temat naszej gospodarki. To tu miały się spotkać trzy sektory biznesu, nauki i administracji. Miały zostać podjęte najważniejsze dla przyszłości ekonomicznej Polski decyzje. Przygotowywaliśmy się do tego wydarzenia ponad rok. Niestety pojawił się niewidzialny wróg. Wirus, z którym wciąż walczy cały świat. Ze względu na decyzję rządu, ale przede wszystkim ze względu na państwa bezpieczeństwo, zostaliśmy zmuszeni do zmiany terminu wydarzenia. Mimo niesprzyjających okoliczności, nasz zespół był gotowy do przeprowadzenia tego projektu aż do ostatniego momentu. Walczyliśmy do samego końca, aby stanąć na wysokości zadania i wspierać przedstawicieli biznesu, nauki i samorządu. To nasza misja. Dziękujemy naszym partnerom, których wiara w ideę Polskiego Kongresu Przedsiębiorczości pozwala nam dążyć do organizacji wydarzenia. Nie zatrzymujemy się. W 2021 roku spotkamy się na krakowskiej ziemi. Będziemy mogli pokazać kluczowe działania, niesamowite projekty, potencjał polskiej nauki, działania samorządów, rozwój ekologiczny. Stworzymy dla Państwa najlepszą platformę do wymiany doświadczeń i odbudujemy popandemiczną gospodarkę. Już dziś wiemy, że aby zadbać o Państwa bezpieczeństwo, a zarazem profesjonalną realizację w jak najlepszym stopniu świadczeń, musimy zmodyfikować nasze działania. To nie tylko przeniesienie wydarzenia, ale ukierunkowanie na inną formę promocji. Finalizując tym samym działania w przyszłym roku, łącząc dwie edycje wydarzenia w jedną. Dzięki temu zyskamy powiększoną liczbę uczestników stacjonarnych do 3000, uczestników online do 150 tysięcy, liczbę prelegentów do 400, a wystawców do 200. Ósmy Polski Kongres Przedsiębiorczości 2021 odbędzie się na niespotykaną dotychczas skalę. Nadal spotykamy się z naszymi partnerami, tworzymy nowe wydarzenia, budujemy konsorcja, inicjujemy most porozumienia między nauką a biznesem. Prezentujemy nasz potencjał w Komisji Europejskiej, wykorzystując najlepsze rozwiązania, abyśmy mogli odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Jesteśmy gotowi sprostać wyzwaniom już teraz, przygotowując się do podwójnej edycji. Nie poddajemy się.